Siema ludzie, sprawa jest. Dużo z was pyta mnie, w czym animuję, czy mam Discorda i takie inne rzeczy. Dlatego robię taki filmik informacyjny, żebyście mogli łatwo znaleźć potrzebne wam informacje. Po pierwsze, w czym robię i montuję animacje? No to robię w Kricie, bo to Cox program jest, a montuję w Adobe Premiere Pro. Za tym pytaniem ciągnie się kolejne, czy zrobię poradnik, jak animować. Ja tam profesjonalnym animatorem nie jestem, ale jak mocno chcecie, to napiszcie w komentarzu pomarańcza i pomyślę o tym. <laughs> Dalej, Discord. Pytaliście mnie, czy mam Discorda i takie tam. I mogę już zadowolony powiedzieć, że tak, zrobiłem Discorda dla widzów i dzięki niemu będziecie mogli pomóc w tworzeniu kanału, na przykład przesyłając jakieś pomysły na filmy, animacje, więc Cox, macie link w opisie, wbijać. Płynnie przechodząc z Discorda do kontaktu ze mną, no to jak mocno jeszcze chcecie się czegoś dowiedzieć, to mam też maila kontaktowego, z którego znajdziecie w informacjach kanału, więc polecam tam zajrzeć. I końcówka, czyli dźwięk w animacjach. <laughs> Słuchajcie, ja mam taki plan na kanał, że wstawiam dwa typy filmów. Pierwszy to jest taki trochę dłuższy animacje, właśnie z taką fabułą, co gadam, podkładam głos, takie tam. I drugi typ, czyli takich krótkich filmików, takich spontanicznych, że wiecie, siedzę sobie, myślę, wpadam na pomysł, animuję to i wrzucam. Na przykład tak jak ten ostatni, wątpię, że kiedykolwiek będzie miał dźwięk, bo no jakby to jest chwila, ja po prostu muszę to wrzucić. No, ale propos filmów, możecie jeszcze zapytać, kiedy nowe filmy? To jest wielka niewiadoma. Teraz jestem w trakcie robienia jednego, więc jak tylko go skończę, to wleci. No, dajcie mi jeszcze trochę czasu. Możecie zostawić dzwona, żeby go nie ominąć. A propos dzwona, wiecie, że aż połowa z was nie subuje kanału. Stinky cheese, ale rozumiem, nie macie psychy.